Piękne, gładkie. Tu mamy wydech do trupka, już go pospawałem całkowicie. Tutaj o, na końcu mamy tą flanszę taką. To jest od spodu. Tutaj zrobiliśmy przygnie na tokarce. I tutaj o, jest obspawane. Założymy, to będzie lepiej widać. Wydaje mi się, że ładnie wyszło. Spawałem wszystko sam, uczę się spawać właśnie TIGiem, także próbowałem jakby swoich sił. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że tylko mi się udało trafić z tym kątem, że on nie będzie przekrzywiony w tą albo w tą stronę. Troszkę czasu minęło, jak trupek ma ten wydech. Jak widać, zrobi się bardziej różowy, fioletowy trochę niżej. Wiadomo, trochę się wygrzeje, dostanie w palnik, to wszystko się dostaje kolorków. Ale o, nic się nie urwało.
Spawy jak trzymały, tak trzymają. Tutaj widzicie bardzo dobry sposób, no jak buty mamy zimne, nogi nam marzną, to tutaj o, widzicie, co można zrobić. Tylko minus taki, że spalinami w środku śmierdzi. Ale nic, wydeszek o. Przelocik jest, fajnie chodzi na takim przelocie. Według mnie jak jest właśnie wyżej kabiny, to nawet jak tak jest jak w żółtym, o, to wcale nie jest głośniej jak na normalnym wydechu bez turbiny. Dla mnie jest ok, głos jest też fajnie, zwłaszcza pod obciążeniem. Także taki przelocik jak najbardziej. I to jest rura 60 mm. Kolano 90 stopni. A tutaj na oko zawsze wycinam szlifierką sobie, pospawany i dziękuję. Także o. Chodzi maszynka.